Gry, konkursy i zabawa, a wszystko to w Szkole Metropolitalnej. W Kowalach odbył się pierwszy festyn rodzinny zorganizowany dla mieszkańców gminy Kolbudy, gminy Pruszcz Gdański oraz Gdańska.
Jesteśmy na terenie szkoły w Kowalach, gdzie po raz pierwszy w pierwszej szkole metropolitalnej mamy taki festyn rodzinny. Dotychczas takie festyny z okazji Dnia Dziecka odbywały się na stadionie przy ulicy Glazurowej. Natomiast tutaj po raz pierwszy mam taką możliwość po otwarciu szkoły, która się odbyła w zeszłym roku we wrześniu. Teraz możemy zorganizować tutaj wspólnie z miastem Gdańsk i gminą Pruszcz Gdański taki festyn dla mieszkańców tych trzech naszych ościennych gmin. Mamy jeszcze piękną pogodę, widać, że dzieci są zadowolone i szczęśliwe, rodzice też dopisali, frekwencja jest, jest naprawdę ładnie, pięknie i będziemy na pewno takie festyny powtarzali.
Cieszę się, że ten festyn został zorganizowany, że mamy tak wspaniałą szkołę metropolitalną i że pokazujemy, że można łączyć, a nie dzielić. Możemy doświadczyć wspólnie spędzonego czasu rodzinnego, dobrej zabawy, dobrej organizacji. Mam nadzieję, że uśmiechu. Mamy wspaniałą pogodę. Świętujmy ten dzień rodziny.
Po raz pierwszy tak duży festyn rodzinny odbywa się na terenie Szkoły Metropolitalnej. Sądząc po atmosferze oraz frekwencji, miejsce to już na długo zostanie gospodarzem tej imprezy. Tego typu wydarzenie zorganizowane w Kowalach to zabawa i rozrywka, ale przede wszystkim integracja lokalnej społeczności.
Festyn rodzinny jest tradycją, myślę, że wszystkich szkół. Ja przyszłam tutaj do tej placówki z Sopotu. Wcześniej pracowałam w gdańskiej szkole i jest to rzecz, która moim zdaniem powinna funkcjonować zawsze, żeby z, to społeczeństwo tutaj Kowal zgromadzić i zintegrować.
Głównym elementem potrzebnym do tak sprawnego zaplanowania festynu jest przede wszystkim współpraca. W organizację bardzo prężnie włączyli się mieszkańcy Kowal oraz lokalni przedsiębiorcy.
Jeśli chodzi o naszych mieszkańców, to bardziej zaangażowali się lokalni, lokalne firmy. Ja i Rada Sołecka chodziliśmy tutaj po okolicznych naszych firmach i prosiliśmy o pomoc jakąś w gadżetach, w jakichś zabawkach dla dzieci. Bardzo dużo firm się przyczyniło i pomogło nam, żeby ta nasza zabawa dzisiejsza była fajna.
Impreza trwała od godziny jedenastej, a moc atrakcji rosła z minuty na minutę. Czy festyn spełnił oczekiwania przybyłych gości?
Fantastycznie, można robić dużo różnych rzeczy. Można zjeść owoce, można popatrzeć, jak kuglarze tutaj skaczą i robią różne fantastyczne rzeczy.
Każdy uśmiechnięty, wszyscy się bawią, więc mam nadzieję, że będzie miła zabawa.
No jest rewelacyjnie, bawimy się świetnie, dziękujemy szkole i gminie. No rewelacja.
Chociaż Dzień Dziecka był już pierwszego czerwca, to nikt nie powiedział, że zabawa nie może potrwać troszeczkę dłużej. Mamy nadzieję, że festyn rodzinny w gminie Kolbudy to dopiero początek wakacyjnej ramówki rozrywkowej. Polecamy również zobaczyć Daniel De Vita i argentyński blues w gminie Kolbudy oraz Smocze Łodzie i pierwszy trening w gminie Kolbudy. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.